Witam serdecznie. Od razu mówię cztery karo. Giles, duro. Kontra spóźniona. No mój nie ma nic do powiedzenia. Na szczęście nie gra, bo jest zwolniony. Spasuj weź koleś i nie wygłupiaj się. Zagram sobie już. No, no, no. Nie jest źle. Szło im dużo w piki. W kiery. Sześć, sześć pików już. Albo bez atu. Mhm. jedenaście. Duro Giles ma jeszcze dwa piki. No pięknie zagrał. Pięknie zagrał. Mam dwa przejścia na stół. Zagra jeszcze raz w trefla. Brali cztery pikowe. Dwie kierowe to sześć. Powinienem im pasować dziesiątką. Bałem się.
To jeszcze jedną daję. Trzeba było im pasować. Ajajaj. Bez trzech za pięćset. Powinno być dobrze. Ten miał kara, to z czym? A to dlatego kontrę utrzymał. Powinno być dobrze. Powinno być zysk kilka punktów. Co to on wyszedł spod asa kier? Spod króla kier wyszedł? zero siedem tylko wygraliśmy. Ojej. Kierowych brali pięć, pikowych cztery to dziewięć, Astrew dziesięć, Askaro jedenaście, dwanaście. Trzeba mam cofnąć. Nie chcę cofać, bo to nieeleganckie. No zaszalałem, no co?
Wyrabia mi kierowe, to dobrze. Z czym ta kontra? Mogliśmy zagrać dwa kiery. Gra jak wariota. Co, on nie ma kierów? Ja mogę grać w kiera. Ja dwieście pięćdziesiąt wpadnę albo za trzysta. Napisałem mu, żeby grał szybciej. Uciekł. Trzeba było grać pika w drugą stronę.
No spasuje, z kim tu gramy? Kanada, a Jenny, Janeta, Żaneta. Rumunia, no i dobrze. No gramy, gramy. Serwer coś wisi, no nie pogramy. No nie pogramy. Rządzę stołem. Nikt mnie nie wyrzuci, no pięknie. No. Z Elżbietką gram z Francji. Andrzej i Ingeborga. Ingeborga to koleżanka z Niemiec. jeden B A. Cokolwiek to trudne słowo znaczy.
Formalnie brakuje mi jednego P C, jednego oczka. Dwa trefle, pytanie o starszą czwórkę, dwa karo, nie mam żadnej. Ho, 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 ho. Musi mieć dziesięć. I moje czternaście może wystarczyć. Jak zawistuję w trefle albo w karo, no to jestem dobrej myśli. Liczymy, ile ma Elżbietka. pięć, osiem, dziewięć. No prawie dobrze. Ale treflowych pięć, kierowe trzy to osiem. Brakuje jednej lewej. Bijemy. Została dama z dziesiątką. Siódemka jest dobra. Dziesiątka została. Kier. Ten po prawej może nie mieć kierów, jak zagra w, zagrał w karo. Zagrał w karo łobuziak. No, reszta moje. Nie reszta. Nie moje. No, mogłem wziąć osiem lew. Ale gdybym puścił pierwszego pika, ajaja, to też bym zagrał w pik. Uciekła, no i dobrze, że uciekła. Pas. Prywatę. Nie miała na trzy bezatu.
Nie miała starszych czwórek. To co to było dwa trefle? Kolor zgłosiła. Dokładam fit, uzupełnienie i dwa młodsze asy. Nie wygląda źle, jak się uda. A, kar nie trzeba im pasować. W treflach trzeba wziąć. Aha. dwa, cztery, sześć, siedem. dziesięć. As, kier. As, kier dla sprawdzenia. Mhm. Źle. Dama kier jest do oddania. Ajajajajaj. Trzeba coś zaimpasować. Trzeba zaimpasować karo. I na karo wyrzucić trefla. No, dawaj. Mhm, tak. No dobra, to teraz król karo, a jak będziesz wracać do ręki, biedaczku? Król karo i karo do waleta. A można karo przebić. Na podział kar. Król karo, patrzymy jak rzucają. Czy dają sygnały na parzyste, nieparzyste. No nie, no nie umiem grać. Nie umiem grać. No to teraz z królem karo impasować dziesiątkę tref u Boreja. Impas dziesiątki tref u Boreja, szybciutko. Osiem. Cud. Jak widne. Jak widne, to wygrała. Wygrała zguba moja. Idę oddać kubek, będę miał luźniej i wracam. No tref dobry. Nie można tego przegrać. Dziewiątka trefl jest dobra. Na drugą dziesiątkę tref wypadającą. No cóż. A dama karo była za impasem. Mhm.
Plus trzynaście za dobrą licytację. Spasuje. Hoppe hoff. A, to jest Ingeborga. Andrzej, a ja gram z prywatą. Nikt nie grał. Sześciu kierów. Tam trzeba było grać inaczej. Zaimpasować waletem, a potem wyjść w damę na spadającą dziesiątkę. Ojejku. Odlicytowałem się. Ja więcej nie. Ja więcej nie. Ale mój ma wiskiera, powinien mieć trzy kiery. Po pasie mogę mieć dziewięć, dziesięć, a ja mam tylko sześć, jak to mówią naukowcy. No nie mów cztery kiery, jesteśmy po partii, trzy piki mnie robi. Gramy na in-, międzynarodowe punkty meczowe. Mhm. W takim długim namyśle, bez kontry. No co mogło oznaczyć kontra Boreja? No niestety, jak tu muszą leżeć figury, jak muszą. Mhm. I czy zagrać na singlową króle trefl, czy na... Ech.
Jak singlowa dama, to, to nadzieja jeszcze, że kara nie wezmę. Że wyjdzie teraz spod waleta ten z lewej. Spod waleta wyszedł. To wygrałem. Chyba że mi przebije karo. Nie ściągnąłem atutów. I teraz tak, z tej strony, żeby zobaczyć, czy gdzieś nie wypadnie czwarty walet. Nikt nie, nigdzie nie wypadł czwarty walet. Deklarujemy i bierzemy wszystkie. Przeciwnicy zaliczyli.